Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz i znajdujemy się u mojego kochanego sąsiada. Oczywiście go już nie ma, bo on się na kamerze, nie, nie, on się na kamerze nie pokaże. Ale tak, e, jak widzicie, pożyczyłem sobie od niego pewną maszynę, a jest to po polsku chyba pielnik, o, chwastownik. Jest to chwastownik, którym jednak można siać od razu. E, no i jak widzicie, podpiąłem sobie do, na, do swojego ciągniczka, bo sąsiad wziął na testy takie coś. E, bo właśnie sąsiad często sieje soję i tak dalej i się zastanawia właśnie, czy nie kupić sobie tego, t-, y, czegoś tego typu, żeby właśnie móc to soję siać szybciej, bo to jednak no soję można z tym siać, z tego co wiem, a, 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 y, ma to bardzo dużą szerokość roboczą, przy nawet niedużej cenie, bo to chyba jest w granicach oś dwudziestu tysięcy chyba, y, więc nie jest naprawdę źle. Więc ja myślę, że no fajnie by było, gdyby fajnie by było, gdyby sąsiad coś takiego kupił, bym od niego pożyczał. Jak nie, to nawet się zastanawiałem, czy na spółę nie kupić, ale to sobie zaraz przetestujemy. Bo dzisiaj będziemy sobie siać, y, rzodkiew oleistą. Czy posiejemy trawę i zrobimy jeszcze sobie jeden pokos w tym sezonie? Nie, niech pójdzie rzodkiew ole-, oleista. W sumie, bo jeszcze na razie tyle tych pól nie mam, żeby aż tak się bawić. Eee, no jak widzicie, jest to ogromne, to ma chyba coś około sześciu metrów. Ogólnie fajnie, bo przed chwilą sobie nogę przebiłem gwoździem. W realu oczywiście. O, od zera do hektara, obsiej pierwszy hektar. Serio dopiero pierwszy hektar? Nie wiem. Eee, rzodkiew oleista. No jak widzicie, będzie to dość krótki odcinek, bo myślę, że dwa razy w koło i będzie obsiane. Ale coś się jeszcze porobi. Eee, dwieście łapek w górę i kolejny odcinek tej serii. No, czekamy w końcu, żeby nagrać tę legendarną kiszoneczkę, ale to może się, nie, może się uda niebawem. Ech, jak widzicie, kółka podporowe tutaj są. Fajnie to działa nawet. Według mnie, tak jak ja, jak mam ten, wiecie, jak, e, i tak te orki będę wykonywał, to myślę, że to by było idealne na mój, e, na mój areał. Więc, więc git, git. E, chociaż jeszcze się zobaczy, jak to z tym będzie. Jak to, jak to z tym właśnie będzie. Bo z sąsiadem bym się chciał złożyć, ale zobaczymy, co sąsiad się wypowie. Bo na razie mu się podoba, ale zobaczymy jak, na jak dawno. Z tego co wiem, to ta maszyna dos-, zostaje chyba na testy na miesiąc. E, bo sąsiad jeszcze będzie chciał sobie po kukurydzy właśnie siewy zrobić. No ja zobaczę, bo akurat teraz poszukuję siewnika. Tylko że no jest lipa z tym, że pszenicy tym nie zasieję, ani wiecie, e, tak jak, e, ja co ten, a słomę jednak muszę mieć do samej rzodkwi, a ja tego rzepaku też zbytnio dużo nie sieję. No zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie.
Też, yy, ale tak jak do poplonu właśnie jest to, jest to bardzo fajne. E, ciągnik wcale nie musi być duży, jak widzicie, osiemdziesiąt, ma to chyba osiemdziesiąt koni wymagania, coś około tego. No wiadomo, u nas lepiej jakby trochę były większe te ciągniki do tego, ale no, nasiona powoli idą, więc jest fajnie. Rzodkiew olista idzie dlatego, że sobie później tam, wiecie, przeoram po prostu i już w to pójdzie. W sumie jeszcze nie wiem, co tutaj będzie zasiane. Najprawdopodobniej pszenica, albo tutaj w tym roku pójdzie kukurydza, tak tylko, żeby troszkę jej było, ale to zobaczymy. Bo w, myślę, że z tamtego pola no kukurydzy dość sporo będę miał i w tym sezonie mi wystarczy. Nie mogę się doprosić do firmy, która będzie mi kosiła, dlatego tych, ten odcinek jest jeszcze, no, o panie. Jak się zdenerwuję, to jakoś sam będę kminił, ale to zobaczymy. Samemu raczej nie podwożę, bo Adam tam chlejus zachlał i go nie ma. <laughs> A ja bym chciał wozić, Adam pewnie by woził i sieczkarnictwo by się wzięło, ale no, Aduma teraz nie ma. Adam teraz niechętny. Uj, uj, uj. Wiecie co? E, zaraz do was wrócę, tylko sobie zrobię miniaturkę. Dobra, witam po cięciu. E, damy sobie hashtag boląca noga, a ja przypnę ci serduszko. Ale serio miałem takiego pecha, nadepnąłem na gwóźdź centralnie, nie? I jakoś tak poczułem, to wyciągnąłem tę nogę, ale trochę mnie piecze, więc... No, nie fajnie, nie fajnie. To chyba będzie najkrótszy odcinek na tym kanale, ale coś sobie jeszcze porobimy, <laughs> myślę. Mm. Ale w sumie, co by tu mogło, można było porobić? Odwieziemy na pewno maszynę sąsiadowi. E, taki odcinek trochę z dupy, że tak powiem, bo no jak, e, jak, jak to ja, e, nagrywane tak na szybko. <laughs> Ale teraz, teraz już będzie coraz bardziej chilloutowo na kanale, bo ogólnie Lizard G dwa, czyli Głębosz mój kochany, e, czy nie mój, nie jestem jego autorem w stu procentach, ja tylko go programowałem, czeka na testy na konsolę, czyli myślę, że w następnym tygodniu już będzie do pobrania. E, gdzieś myślę, okoli-, w poniedziałek to na pewno jeszcze nie przetestują, ale, znaczy może przetestują, ale pewnie coś znajdą jeszcze na konsolę. Ale myślę, że w granicach gdzieś piątku, do piątku myślę, że już będzie pobra-, do pobrania na takie dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent, tak do piątku. A jeżeli nie, no to się załamę, bo już chyba trzy tygodnie on tam, y, czeka na to zatwierdzenie. Nie, dwa chyba. Nie jest niby tak źle, ale czekajcie, zrobię sobie jeszcze miniatureczkę.
E, jakoś teraz ostatnio mi te miniaturki nie wychodzą. W sensie zdjęcia na miniaturki, bo miniaturki teraz robi Ła-, Ładum robi miniaturki. Też, yy, o, może ci-, tak się ostatnio zastanawiałem, że chciałbym zwiększyć tę hodowlę, nawet na kredyt wziąć. Ale do tego trzeba by było jakiś większy areał traw, yy, żeby wiecie sobie tych bel zrobić na zapas. I się zastanawiałem, czy sobie nie wynająć, yy, łąki jakiejś, yy, nawet na jeden sezon, wiecie, żebyśmy zebrali, ja bym tą łąkę zwrócił. I wtedy by po prostu, bym po prostu właśnie z Adamem, e, sobie porobili sianokosy. Myślę, że bym sobie wypożyczył, e, od sąsiada, czy tam, nie wiem, nawet może bym kupił, bo jak będę szedł te krowy, to może to jakiś większy kredyt się weźmie. E, kosiarkę drugą, to wiecie, te sianokosy by poszły tak, tako. A jeżeli tych belek by mi starczało, to po prostu bym sobie jakieś pole wynajął. Wtedy, ale no to się jeszcze zobaczy. No myślę, że dość fajnie to będzie. Eee, też, e, Pols rozwojowa wieś. Chcę na dniach z nią wrócić, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo mam takie trochę opory przed nagrywaniem. Eee, też chciałem sobie tutaj żyto dodać, ale to niby niedużo tej roboty, a jakoś tak się nie mogę też przełamać, bo mam fajny pomysł na odcinek, ale to właśnie zobaczymy, bo kilka modów mam fajnych teraz niewydanych, takie mm, niewydane. I chciałbym sobie na te, na od komuny je powgrywać, bo jeszcze są, jeszcze jest taki czas, że te mody by tu pasowały, więc fajnie. Czekajcie, nie, pojadę sobie jeszcze, aż to się zwię-, zwię-, zwęzi i wtedy sobie cofnę tutaj i ten i, i, i wyprostuję, żeby już później nie jechać, to pojadę, odwiozę sąsiadowi. No maszyna jest fajna dość, zobaczymy, jak to poschodzi, ale w sumie rzodkiew olejista to jakoś za bardzo mi nie zależy na tym, żeby to dobrze poschodziło, bo to jako poplon to tylko ten. Drugim hashtagiem będzie ogólnie hashtag poplon, a ja przypnę ci serduszko. Ojej. No, jakoś sobie łąkę chyba wynajmę, nawet może w następnym odcinku coś takiego już pokminimy, a jeżeli nie zadałem, to sam nawet yy, się zobaczy. Myśmy pojechali, raz, dwa, skosili na dwa ciągniki. Ta kosiarka by do sześćdziesiątki została, do tej bym sobie nawet pożyczył od sąsiada drugą, czy nawet na odwrót, że do sześćdziesiątki bym pożyczył od kogoś jakąś taką mniejszą kosiareczkę. Wszystko się ogarnie. O Boże, ale co? Eee, nie wiem, czy mówiłem, że dwieście łapek w górę, ale nie, odcinki tak są co dwa dni teraz, ale będę się starał, żeby były codziennie. Zobaczymy, jak to z tym będzie.
I co? Hashtag e, boląca noga? Chyba tak było? E, hashtag plo, e, hashtag, hashtag poplon? Tak, dobrze, hashtag poplon. E, łapeczka w górę, subik na kanale, bo lecimy po dziesięć ka subów do wakacji. Zobaczymy, czy wam się uda jeszcze miesiąc, więc w sumie może dacie radę, zobaczymy. Dwa jeszcze, no sorry. Dwa miesiące jeszcze. Niecałe, ale dwa. Eee, I co? Do następnego odcinka. Cześć i pa. Żegnajcie, jeszcze muszę pięć sekund poczekać, żeby móc wstawić więcej niż jedną reklamę. Nie no dobra, cześć.